Kimkolwiek jesteś, nauczycielem, strażakiem, policjantem, urzędnikiem czy innym złodziejem, na pewno miałeś do czynienia z grami komputerowymi. Niekoniecznie musiałeś w nie grać, wystarczyło, że twój syn lub córka w nie grały. A później krzyczałeś na biedne dzieci, bo myślałeś, że gry to zło. Ty chory z wyrolu. Tak czy inaczej, gry, poza funkcją rozrywkową, czasami mają mało subtelną, ale równie ciekawą funkcję promocyjną. Promocja muzyki rockowej w grach nie jest zjawiskiem ultra powszechnym, jednakże powoli rośnie w siłę. Oczywiście w tym filmie pominę tytuły pod znanym nam wszystkim szyldem Guitar Hero czy Rock Band, to byłoby zbyt oczywiste. A tymczasem zapraszam Was do zestawienia 10 gier, które używały wizerunku gwiazd. Lecimy. Numer 10. James Hetfield w grze Tony Hawk Pro Skater 3 HD. Tony Hawk Pro Skater, jak sama nazwa podpowiada, polega na jeżdżeniu na desce. Poza jeżdżeniem wykonuje się triki, bije przechodniów, a nie, to nie ta gra. Sam gdy miałem 8 lat, grałem w pierwszą i drugą odsłonę na starym, poczciwym PSX-ie, jednak edycja, o której tutaj mowa, pochodzi z roku 2012. Tutaj dzięki DLC możemy zagrać frontmanem formacji Metallica, Jamesem Hetfieldem. O dziwo w soundtracku gry nie znalazł się ani jeden ich kawałek, może twórcy po prostu uwielbiają jego twórczość. Jamesem poza zdobywaniem punktów i upadaniem, by rozwalić sobie głupi ryj, tylko tą postacią możemy wykonać trik o jakże zaskakującej nazwie Metallica Power Slide. Mała rzecz, a cieszy. Numer 9. Marilyn Manson w grze Celebrity Deathmatch. Karabin maszynowy na scenie, odwrócenie się do fanów przez 10 minut podczas koncertu, czy rzucanie w perkusistę wszystkim, co ma się pod ręką, bo ten pomylił się przy Beautiful People. Manson to z pewnością postać, której nie trzeba przedstawiać nawet osobom, którzy nie interesują się jego twórczością. Tak samo jak kontrowersyjny jest Manson, tak samo równie kontrowersyjny był serial Celebrity Deathmatch. Polegał on na parodiowaniu znanych w popkulturze osobistości w trakcie ich walki w ringu na śmierć i życie. Nikogo nie powinien dziwić fakt, że serial doczekał się swojego odzwierciedlenia w grze wideo, jak również nikogo nie powinien dziwić fakt, że Marilyn tam właśnie trafił. Po prostu nie powinno. Numer 8. Zespół Kiss w grze Tony Hawk Pro Skater Underground. Szybki powrót do serii gier Tony Hawk i pierwsza gra w zestawieniu, gdzie nie gramy muzykami. Dlaczego? Ponieważ zespół Kiss stanowi tu pewnego rodzaju dekorację jednego z poziomów tego tytułu. Hotter Than Hell, bo dokładnie taki tytuł jest tego poziomu, znajduje się w Australii na dużym pasie startowym. Na rozstawionej scenie widzimy duże logo zespołu oraz muzyków, którzy wykonują koncert bez publiczności. Hashtag koronawirus. Poza tą ciekawostką w grze do odsłuchania są również ich utwory takie jak God of Thunder, Lick It Up czy Rock and Roll All Night. Numer 7. Gwar w grze Beavis and Butthead.
W grze wydanej na Super Nintendo ze znanymi postaciami z niekonwencjonalnej kreskówki szukamy podartych biletów na koncert Gwar właśnie. Jest to heavy metalowa kapela, która z wizualnych detali charakteryzuje się tym, że są podobni trochę do mielonego mięsa. Wracając, w finałowym poziomie pod tytułem Jack the World znajdujemy się podczas trwającego koncertu. Pokonując przeciwników niemalże jak podczas pogo, dochodzimy pod scenę z ogromnym logiem Gwar w tle, co również świadczy o ukończeniu gry, czego można było się w sumie domyśleć. Numer 6. Steven Tyler w grze Evolution X. Typowa strzelanka z 1996 roku. W tej grze stajemy się rebeliantem walczącym ze skorumpowanym rządem. Przysięgam, to całkowity przypadek, że ta gra jest w tym zestawieniu. Ze skorumpowanym rządem, który nazywa się New Order Nation. Rząd ten wypowiada wojnę kulturze młodzieżowej, która zakazuje wszelkich form muzyki, telewizji, czasopism i gier. Naszym celem jest podróż do klubu X w Los Angeles, aby zobaczyć występ Aerosmith na żywo. No jak można się spodziewać, są problemy. Zespół został porwany przez oddział New Order Nation właśnie. Podczas ucieczki z klubu nasz bohater kradnie helikopter w celu odnalezienia samochodu zespołu. Żeby koncert mógł się odbyć, musimy się udać do Londynu, by stawić czoła złowrogiej Heldze i jej oddziałom na stadionie Wembley. Przepraszam za prywatę, ale jak czytam zwrot złowroga Helga, to przypomina mi się nauczycielka z technikum od przysposobienia obronnego. Numer 5. Mick Thompson w grze WWE 2K15 lub po prostu 2015. Wydaje mi się, że każdy kojarzy formację Slipknot. W takim razie tylko krótko o samym wrestlingu. Mam tu na myśli głównie federację WWE, to reżyserowane walki, trochę taka opera mydlana. W 2015 roku jako postać do pobrania mieliśmy możliwość zagrać Mickiem Thompsonem, czyli gitarzystą formacji Slipknot. To, czy chcieliście nim kogoś pokonać, czy kimkolwiek go pobić, wasza sprawa. Wszystko jest spoko. Minusem na pewno fakt, że jako broni nie ma gitary do złamania na czyjejś głowie. Numer 4. Phil Collins w grze GTA Vice City Stories. Ech, GTA. Dzieciństwo. Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę, że seria gier GTA to maszynka do zarabiania pieniędzy, to trzeba przyznać, że potrafią to robić. Nie dość, że możemy usłyszeć w jednej ze stacji radiowych Easy Lover, tak również zobaczymy Phila w wirtualnej wersji, dokładniej w misji numer 56 pod tytułem In the Air Tonight, czyli dokładnie tak jak tytuł znanego przeboju. W misji tej musimy chronić Phila podczas koncertu, a jeśli nam się to uda, możemy przesłuchać utwór w całości.
No, you don't fool me. You see, the hurt doesn't shout, but the pain still grows. It's no stranger to you and me. I can feel it coming in the air tonight. Oh
Czy jest to samolubne? Nie wiem. Numer 3. Zespół Blind Guardian w grze Sacred 2 Fallen Angel. Żeby opisać, o co chodzi w tej grze hack and slash, potrzebowałbym 5 minut. Spróbuję w kilku zdaniach. Gra z roku 2004. Wszystko odbywa się w krainie Anarchia, w świecie mrocznych elfów, wampirów czy krasnoludów. Fabuła jest mocno rozbudowana i polecam zapoznać się z nią samemu. Wracając do głównego tematu. Zespół Blind Guardian wykonuje cały utwór Sacred World stworzony specjalnie dla tej gry. To po prostu trzeba zobaczyć. Odwzorowane sylwetki muzyków w wyimaginowanym świecie to naprawdę ciekawa wizja.
The realms bleeding, it suffers old and no further argue there is war at hand.
Numer 2. Zespół Avenged Sevenfold w grze Call of Duty Black Ops 2. Popularna strzelanka z roku 2012 przenosi nas do roku 2025, gdzie świat stoi na skraju kolejnej wojny. Dosłownie na samym końcu fabularnej części gry możemy zobaczyć, jak również przesłuchać, jak dwie postaci znanych z serii gier Call of Duty, Frank Woods i Raul Menendez, wykonują wraz z Mattem Shadowsem i Synysterem Gatesem z formacji Avenged Sevenfold wykonany pod właśnie tę grę utwór Carry On. Ocenę zostawiam wam, ale z mojej strony mega props. Numer 1 to sama plejada gwiazd. Rob Halford, Lemmy Kilmister, Ozzy Osbourne, Lita Ford i Jack Black w grze Brutal Legend. Brutal Legend to gra, w której zostajemy wrzuceni do świata znanego nam z heavy metalowych okładek. Nasza postać, Eddie Riggs, jest dziwnie podobna do Jack Blacka z Tenacious D.
It's time to sound the battle cry. Not sure, but I like how that sounds.
Starring Jack Black as Eddie Riggs.
Goo hoo hoo hello, ladies.
With Rob Halford.
Ah, the other guy. This is gonna be a bloodbath. Ooh, what is that smell? Is that burning hair?
Lemmy Kilmister.
What the hell?
Lita Ford.
Would you like a ride?
And Ozzy Osbourne.
It's about fucking time.
Yeah, time for a mosh pit. Ass kickers unite! Oh, yeah.
W tym materiale to już wszystko. Zachęcam Cię do prorokowania razem z nami, jeśli materiał Ci się spodobał. Możesz to zrobić poprzez subskrypcję kanału oraz zostawienia kciuka w górę. Nas to na pewno zmotywuje. Jeśli macie taką ochotę, znajdziesz nas również na Instagramie oraz na fejsie. Jeśli chodzi o Wasze propozycje odnośnie materiałów, to sekcja komentarzy oraz adres e-mail również jest do Waszej dyspozycji. Z tego miejsca chciałbym podziękować tym 100 osobom, które zasubskrybowały kanał w ciemno w celu uzyskania przez ten kanał spersonalizowanego linku na platformie YouTube. Dzięki czemu łatwiej będzie można znaleźć nas na YouTubie. Jeszcze raz bardzo Wam dziękujemy. Tymczasem żegnam się z Wami, mówił do Was Wikerew z kanału ProRock. Na razie, cześć.